Jarosław Niemczyk.
Ja jak tego słucham, też jestem przerażony, choćby faktem takim, że mówi nam się od lat, że w przyszłości nasze społeczeństwo będzie się starzeć, będzie potrzeba opieki nad ludźmi starszymi.
My też.
Wygląda na to, że obecna polityka państwa prowadzi nas w kierunku kraju ludzi starych, chorych i biednych. Przede wszystkim ja proszę zwrócić uwagę, ja jestem związkowcem, ja widzę, jak my w trakcie naszych karier zawodowych czy wykonywanej pracy pracujemy. W Polsce ludzie pracowali po 2000 godzin rocznie, czyli więcej o 500 godzin niż średnia europejska. I ludzie na przykład i po 40 latach pracy, proszę zauważyć, w kraju, w którym nie mamy emerytur stażowych, dla ludzi wykonujących ciężkie prace fizyczne w warunkach szkodliwych, my nie mamy tych emerytur stażowych, a w przyszłości może czekać ich to, że odejdą sobie na emeryturę w wieku 65 lat, zdolni tylko do tego, żeby ktoś się nimi opiekował i ktoś ich leczył.
Niż Niemiec na przykład. Podajmy to tak po prawdzie.
I ich budżet to będzie połowa na leki. Więc proszę państwa, jeżeli my nie położyliśmy demografię, położymy gospodarkę, produkcję, gdzie nie będziemy mieli na czym zarabiać i jeszcze zrobimy kraj starych i chorych ludzi, to my tego kraju nie obronimy ani przed migracją, ani przed rozbiorami, ani jeszcze nie wiem, przed nie wiem czym. Po prostu tu ktoś przyjedzie i będzie pracował ktokolwiek, a my nie wiemy kto nawet.
Teraz pan
Więc walczyć, ja nie jestem anty, ani ukraiński, ani niemiecki. Ja mam obowiązek wierności swojemu krajowi. Ja jeśli jestem anty, to antykapitalistyczny, ale jedyny kraj, któremu jestem winien odpowiedzialność jakąś i obowiązek, to jest Polska, a resztę państw, rządów mnie nie obchodzi. Rządy są wyrazicielem jakichś grup interesów, więc jedyny kraj, gdzie jest mój, o który dbam, to jest Polska. Reszta niestety musi sobie radzić sama.
Krzysztof Szyrocki tego.